dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto. Dziewczyny, jestem zmęczona. Niesamowite. Sto razy i nigdy się nie przewróciła. Hmm. Amina, to rekord kampusu. Nikt wcześniej nie skakał tyle razy. Następnym razem postaram się ustanowić nowy rekord. Kto następny? Teraz moja kolej. Wow, sto razy! To bardzo dużo. Ja nie potrafię więcej niż piętnaście. Dawajcie, dziewczyny, na pewno skoczę więcej razy niż Amina. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ta skakanka jest super!
Ha, dziesięć razy! Nawet ja potrafię więcej! Kurczę, potknęłam się, bo bliźniaczki źle trzymały linę. Dobrze trzymałyśmy linę.
Au, to bolało. Słuchaj, Bąbel, jeszcze raz tak mocno uderzysz, to walę cię w twój tłusty policzek.
Dylan, już ci mówiłem, nie boję się ciebie. A mój policzek wcale nie jest gruby.
Bańka, nie da się z tobą grać, jesteś oszustem.
Dylan, zamknij się. Mam dość noszenia twoich obelg.
Wiesz, czemu je tolerujesz? Bo jesteś popychadłem.
Nie jestem popychadłem, nie nazywaj mnie tak.
A co mi zrobisz, a? Może chcesz walczyć? No dawaj.
Co znowu jest nie tak?
Walka? Tak, z przyjemnością. Zawsze marzyłem, żeby cię walnąć w twarz.
O mój Boże, bójka! Ale mam dość tych frajerów. Cały czas robią tylko hałas. Chłopcy, uspokójcie się!
Dylan, odgryzę ci ucho.
Au, au, ucho! Nie możesz gryźć!
Co się drzesz jak dziewczyna?
Przestańcie walczyć! Dylan, bańka! Pan Max zaraz przyjdzie!
Chłopcy, uspokójcie się!
Chłopcy, uspokójcie się!
Zejdź ze mnie, tuściochu!
Nie jestem tłusty.
Au, au! Bańka, nie gryź mnie w palec!
Będziesz wiedział, jak to jest mnie nazywać.
Chłopaki, ile razy mogę to powtarzać? Jak zjedliście, to trzeba po sobie posprzątać. Nie jesteście świniami. Ale to nie my.
Ale to nie my.
A co wy myślicie, że może to ja byłem? Tak, to na pewno byli frajerzy. Tak, osobiście widziałem, jak jedli pizzę i pili lemoniadę. Ludzie, przestańcie oczerniać frajerów. Nigdy by sobie na to nie pozwolili. A tak w ogóle to nasze mlecze. Mniszki lekarskie?
Mniszki lekarskie?
Kiedy stały się mleczami? <laughs> Chłopaki, wiecie co? Byłem wczoraj w klubie i nauczyłem się nowego ruchu. Patrzcie! Wow, dobre ruchy! A co najważniejsze, dziewczynom się to podoba. Kurde, chłopaki! Zjedliśmy i zapomnieliśmy posprzątać w kafejce! Wróćmy posprzątać! Co ty się martwisz? Nie przejmuj się! Pomyśl, że zapomnieliśmy. Nikt nam nie będzie wiedział, że to my byliśmy. Banjo, źle to robisz. Musisz być odważniejszy. O tak!
Ale pan Max zawsze mówi, że trzeba po sobie sprzątać. Nie jesteśmy świniami. Uspokój się, Tango. Frajerzy nas posprzątają. Kaka robi to dobrze? O tak? Uuu, uuu. Aha. Tak, to lepiej. Jeju! A co to za hałas na zewnątrz? To tyle. Nie chcę słyszeć nic więcej. Albo sobie sprzątacie, albo zamknę kafejkę na zawsze. Na zawsze?
Na zawsze?
I co, będziemy głodować?
Panie Max, znowu mamy problemy z frajerami.
Z frajerami? Nie ma mowy. O, problemy z frajerami. A mówię, że to mlecze. Mandy, co oni zrobili?
Proszę iść za mną, pokażę panu, co zrobiły pana mleczyki.
I co, mamy to wszystko sprzątać? Nie ma mowy. Niech posprząta ten, kto to zrobił ten bałagan. Chodźmy, ludzie. Chłopaki, spójrzcie! Są frajerzy i walczą! Wow, minęło dużo czasu, odkąd kłócili się na kampusie. Ciekawe, czego tym razem sobie nie udostępnili. O, patrzcie, pan Max tu jest! Frajerzy mają kłopoty! Co, idziemy popatrzeć? O!
Au, au, au.
O! Straciliście rozum? Co tu się dzieje?
Panie Max, on zaczął pierwszy. Nazwał mnie popychadłem, a nie mogłem tego znieść.
Jesteś popychadłem i koniec.
<laughs>
Łatwizna.
Dylan, zwariowałeś?
Hej, uspokoić się, szybko. No cóż, panie Max, oto te mlecze. Tak, białe i puszyste. A ty mówisz, że to my jesteśmy źli. No cóż, chłopaki, bronię was, nazywam was naszymi mleczami, a wy mnie tak zdradzacie? Będę musiał was ukarać.
Panie Max, są świadkowie, nic takiego się tutaj nie wydarzyło. Chłopcy tylko trochę się pokłócili. Proszę ich nie karać, to moi przyjaciele. Butonozaurze, nie wtrącaj się. Sam pan Max wie, kogo ukarać, a kogo nie. Ja uważam, że frajerów należy wydalić z kampusu.
Wykopać, frajerów z kampusu!
Wykopać frajerów z kampusu!
Jaka żenada! Nie ma potrzeby nikogo wyrzucać. Chłopaki się poprawią, prawda, frajerzy?
Tak, poprawimy się.
Tak, poprawimy się. Sugeruję głosowanie za wyrzuceniem Bańki i Dylana z kampusu. Kto jest za? Przepraszam, frajerzy.
Przepraszam,
Robicie za dużo hałasu. Bójki są złe.
Wykopać przegranych!
Wykopać przegranych!
Ja zawsze mówiłam, że na kampusie nie ma miejsca dla frajerów. Dlaczego wszyscy jesteście przeciwko moim przyjaciołom?
Dobra ludzie, decyzja podjęta. Bańka i Dylan zostaną wydaleni z kampusu. Zabieracie swoje rzeczy. Wieczorem odbierze was autobus i zawiezie do domu. Ale nie chcemy opuszczać kampusu.
Ale nie chcemy opuszczać kampusu.
Już za późno, frajerzy! Trzeba było pomyśleć wcześniej, chłopcy. Awanturnicy!
Ciao, frajerzy! A mi żal chłopaków.
Dobra, chodźmy.
Żegnaj, Poneczko, nie zapomnimy o tobie. Jesteś najlepszą przyjaciółką.
Łzy ci nie pomogą. Twoi przyjaciele nigdy nie wrócą na kampus. To koniec, zebranie zakończone, można iść. Nie płacz, Płoneczka. Może zamiast Bańki i Dylana przyjdą nowi chłopacy, którzy będą jeszcze lepsi.
Źle się czuję, że wyrzuciłem nas z kampusu z powodu jakiejś bójki.
Przepraszam, że nigdy nie miałem czasu uderzyć cię w twarz. Hmm? O, frajerzy, jeszcze tu jesteście?
No tak, już na was czeka na autobus.
Tak, macie pecha.
Chodźmy, Dylan.
Na razie, frajerzy.
Trzymajcie się.
Dziewczyny, mam pomysł, jak zatrzymać frajerów w kampusie, żeby nauczyciel Max ich nie wyrzucił. Ale Amina, dlaczego musisz pomagać frajerom? Pozwól im odejść, to ich wina. Mniej ludzi, więcej tlenu. Nie, dziewczyny, chcę pomóc chłopakom. Są częścią naszego kampusu. Ja nie będę pomagać frajerom. Cóż, nie jest to konieczne, obędziemy się bez ciebie. Dziewczyny, jesteście ze mną? Pomożemy!
Pozwól mi przejść, jestem pierwszy.
Dobra. Hmm.
Hmm. A, nie bij, już idziemy.
Uspokój się, Bańka, nie będziemy was bić.
A tak? No my się wcale nie biliśmy.
Aha. W skrócie, frajerzy, pomożemy wam. Zadbamy o to, żebyście zostali na kampusie.
Co?
Co?
Poważnie?
Poważnie?
Tak, poważnie.
O, super.
Jak przekonacie nauczyciela Maxa, żeby nas wpuścił?
My nie będziemy nikogo przekonywać. Sprawimy, że sam pan Max będzie was chciał zatrzymać na kampusie.
Jeśli teraz robicie z nas żarty, to nie mamy nastroju na to.
Chodź, Dylan, autobus na nas czeka.
Stójcie! Chłopcy, naprawdę chcemy wam pomóc.
Tak, mamy dwa wolne miejsca na naszym kampusie. Z przyjemnością przyjmiemy twoje dzieci do naszej szkoły. Tak, wyślij swoją aplikację na nasz adres e-mail, a my ją rozpatrzymy. Swoją drogą nastolatki w naszej szkole są najbardziej przyjacielskie. U nas nigdy nie ma kłótni, konfliktów. I oczywiście nasz kampus ma najlepszą ochronę i najlepsze kamery C C T V.
Stać, nie ruszać się! To jest rabunek!
To jest rabunek.
A, proszę, nie dotykaj mnie! Bierz co chcesz, tylko nie bij!
Dawaj, przyłóż mu jak należy. Postradałeś rozum? Nie uderzę go. No to ja go rozsmaruję po ścianie.
Halo, panie Max? Wszystko w porządku? Mam zadzwonić na policję?
Pomocy! Jakiś napad!
Hej, zamknij się szybko i oddaj mi swój telefon.
A, nie ma potrzeby dzwonić na policję, to tylko lekcja aktorstwa. Proszę bardzo.
Panie Max, jest pan pewien, że wszystko w porządku?
Znokautuj go. W porządku, przygotuj się. Teraz na pewno będziesz cierpieć.
Proszę, tylko nie głowę. Ręce precz od pana Maxa.
Inaczej zaraz się pobijemy.
Frajerzy, dlaczego wciąż tu jesteście? Przecież was wyrzuciłem.
Panie Maxie, ratujemy pana.
Liczę do trzech i wynoście się stąd.
Raz, dwa.
Raz, dwa.
Hu.
Panie Max, wszystko w porządku?
Proszę wstać, udało się.
Nic mi nie jest. Dzięki za pomoc. Dobrze, że jeszcze nie opuściliśmy kampusu.
Dobra, Dylan, chodźmy. Autobus już na nas czeka, a nas wyrzucono.
Czekajcie, chłopaki. Zmieniłem zdanie. Nie odchodźcie. Zostajecie na terenie kampusu.
Naprawdę?
Prawda? Możemy zostać?
Możemy zostać?
No tak. Pomogliście mi. Uratowaliście mnie przed bandytami.
Panie Maxie!
Panie Maxie!
Yes! Ludzie, wygląda na to, że udało nam się zatrzymać frajerów w kampusie. Dajcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie dzwoneczek i czekajcie na nowe odcinki. I wszyscy, pa pa!
Say no, I'm not like you, I don't think that you get it. You should go, go and get out, I'll make you regret it. Ah, someone like you should worry about. Maybe.